Siemantero, z tej strony Ineczka M S P, a dzisiaj kolejny odcinek z EMESPowych Świąt. Tutaj macie rzecz z kalendarza adwentowego, a dzisiaj będę mówić widzom tak przez jedną minutę. Tutaj ogólnie macie wygrane z live'a. Dzisiaj będzie losowanko na kolejną suknię not lvl. Wyniki z poprzedniego odcinka będą na koniec odcinka. Zrymowało się. Więc przejdźmy do odcinka, napiszemy pierwszą rzecz. Status już mam gotowy, wysłałem go i czekamy teraz na poczcie. Pierwsza napisała Yumi i napisała po Uni i pozdro. Damy jej unikat, ale nie powiedziała, że Uni not lvl czy za level, więc damy jej Uni za level. Następna prosi Lena. Lena prosi o dripka, więc oczywiście podarujemy jej tego dripka. No troszkę na tym odcinku, że tak powiem, stracę dripków i unikatów. Więc pociesz łapeczką do góry. Poszedł drip. Następna osoba również prosi o dripa, więc damy jej dripa. Super! Jak ja się cieszę, dosłownie. Ogólnie zasady losowanko na sukni not lvl są takie, żeby zasubować kanał, dać pod tym lajkacza w górę, napisać u mnie na P W losowanko mikołajkowe, na czterdzieści lajków będą wyniki. I proszę bardzo, znalazłem dripka i dripek leci do ciebie. I jeśli ja się z wami żegnam, zostawcie suba na kanał. Pa!